Siema, zapraszam na, mam nadzieję, krótką aktualizację moich akwariów. Zaczniemy od kostki 5 litrów. Nic się tu nie dzieje ciekawego. Kompletnie bezproblemowe akwarium, szkoda, że reszta tak mi nie idzie. Akwarium na Amazonii jedynce, nawożenie APT Sky, pełna dawka, znaczy APT Complete pełna dawka, mineralizator APT Sky. Ostatnio przyciąłem sobie Rotale Blood Red SG i wsadziłem sobie, żeby sprawdzić tutaj, jak będzie się prezentowało, bo jest bardzo ładnie wybarwiona na czerwony kolor. Jak będzie wyglądała pod tym światłem, bo tu mam Sansana i oryginalną lampkę Aqualightera z tego zestawu. No i nie ma większej różnicy, także ta Rotala Hra jest w miarę ładnie wybarwiona, ale na tych dwóch lampkach z białym światłem już nic więcej nie wymodzę, jeżeli chodzi o wybarwienie tej rotalki. No ale myślę, że nie jest źle. Lecimy dalej. Akwarium 20 litrów. No więc tak, plan był taki, żeby sobie robić podmiany co 2 dni, ale stwierdziłem, że sobie będę robił podmiany codziennie, mam czas, więc nie stanowi to dla mnie problemu. No i co się okazało? Po dwóch podmiankach, wyobraźcie sobie, tuż przed podmianką trzecią zrobiłem sobie test na NO3 i test z Oleka mi pokazał tylko, uwaga, 2 ppm. Co prawda zaniża troszkę ten test i mam prawdopodobnie około 4-5, no ale jednak ładnie ten azot zszedł. Czy to dobrze, czy źle? Dla jednych może to być wada, że prawdopodobnie to podłoże nie jest tak bogate w makro jak Amazonia, ale dla innych może to być zaleta, ponieważ nie trzeba się tak pierniczyć z podmiankami przez te 3 tygodnie i to dużymi. A jak ja do tego podchodzę, <laughs> jest mi to obojętne. <laughs> Nie miałem jakichś większych oczekiwań, więc no testujemy to podłoże, jest jak jest. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Fajnie zaczynają rosnąć te roślinki, co jest już widoczne, Glossostigma. Amania, Nasea Gold na razie stoją. Psioczy mi Ludwigia White. Ogólnie nie wiem, czy to jest dobry pomysł do świeżego akwarium dawać Ludwigię White, bo ona bardzo, bardzo wolno rośnie, więc może mieć problemy na początku przy starcie akwarium. Coś tam delikatnie zaczęła rosnąć Macranda Red. Zauważalnie zaczęło rosnąć Myriophyllum Gold, a także zaczęła rosnąć Rotala Shimoga.
Na razie bez glonów. Jedyne, co musiałem sobie tutaj zrobić, to wyczyścić szyby, ponieważ okazało się, że przez te 3 dni zrobił się taki lekko brązawy osad na szybach. No jak wycierałem to białym wacikiem, to widać było te takie brązowe smugi. Na tej stronce Chihirosa, co znalazłem jeszcze w opisie tego podłoża, to to, że na początku zabarwia trochę wodę na żółto i rzeczywiście była taka żółta poświata, było to widać zwłaszcza na Myriophyllum Gold, że jest żółta. Oczywiście no Gold sugeruje nazwa, że ona powinna być żółta, jednak ja staram się tak ustawić światło, żeby ona była w miarę biała. Dzięki podmiankom udało mi się zminimalizować to żółte zabarwienie wody. Zresztą na stronie Chihirosa jest napisane, że po kilku podmianach ten efekt powinien zejść. Jak na razie jest ok. <clears throat> No i co, chyba tyle, jeżeli chodzi o to akwarium. Akwarium 25 litrów po restarcie, który był półtora, no miesiąc z haczykiem. Ogólnie na jałowym szło ładnie, ale plan był taki, żeby nie ganiać z kilkoma nawozami codziennie, to stwierdziłem, że zrobię sobie restarty wszystkich podłoży. Skoro już zrestartowałem to 54 litry, żeby podawać jeden nawóz APT Complete. No ale plan wziął w łeb, ponieważ ten APT z mineralizatorem niezbyt sprawdza się na Amazonii w 54 litrach. No i teraz w tej kostce 20 litrów też zamierzam podawać Quadrop, więc plan wziął w łeb. No i wylądował tu Platinum Soil. Tak jak mówiłem, akwarium ma miesiąc z haczykiem. Po jakichś 3 tygodniach zaczęły mi wyskakiwać glony, głównie na trawniku, a także na roślinach wolno rosnących typu alternatery, Ludwigia White. I tu taka roślina jest na środku, ale nie mam pojęcia, co to jest. No podejrzewam, że po prostu akwarium jeszcze nie dojrzało i stąd te problemy małe z glonami. No ale to nie ma ich dużo, myślę, że jonizator sobie z nimi poradzi za jakiś czas. Oczywiście nie tylko jonizator, ale też utrzymywanie prawidłowych parametrów wody też powinno pomóc. Staram się trzymać tutaj azot na między 0 a 2. Dzienne dawki nawozu, jakie lecą, to jest 1 ppm azotu, i 0,1 ppm fosforu. Do tego szło żelazo w ilości 0,25 ppm tygodniowo plus mikro. Tylko że to żelazo mam już 2 lata otwarte i tak się zastanawiam, czy trochę mi tu to żelazo nie bruździ. Dlatego teraz przeszedłem od wczoraj, a nie, od dzisiaj na nawozy Ady. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Mam nadzieję, że będzie szło. To akwarium trochę po przycince jest, zwłaszcza Mania Bonsai. Też było przycięte trochę alternatery. Z tyłu fajnie mi się, popatrzcie, wybarwia Rotala Blood Red, wersja SG. No co więcej o tym akwarium? No nie ma tu większych problemów, no troszkę gloni, ale to wiadomo, świeże akwarium to ma prawo poglonić. O dziwo nie było tutaj okrzemek, bo bardzo często mi wyskakują okrzemki. W tym akwarium akurat ani gram okrzemek nie było. No i co, zobaczymy, jak będzie szło, ale jestem dobrej myśli. No i na koniec akwarium 54 litry na Amazonii. Od czego by tu zacząć? Ogólnie to zawaliłem, bo zacząłem za wcześnie podawać mikro, bo mi coś odwaliło tam delikatnie, gdzieniegdzie miałem przebłyski białych liści, głównie u Tuluna Densis i Lago Grande i stwierdziłem, że dowalę mikro, no i to był błąd. Jak wyszedłem z tego, znowu dowaliłem troszkę mikro. <laughs> Poza tym podawałem tutaj mineralizator APT Complete, który też posiada w sobie mikro. A że te podmiany były dosyć częste przez pierwsze 3 tygodnie, no to myślę, że to mikro skumulowało się, no i stąd problemy z glonami. Wychodzę z tego, jedynie z czym mam problem, to z trawnikiem. Reszta roślin jest w miarę czysta, w miarę ładnie rośnie. Część po przycince jest, możecie tutaj zobaczyć tą Ludwigia Mini Red, po przycince odbija, tak samo odbija Pogostemon erectus, tak samo Rotala Chra, tam z tyłu Myriophyllum Gold. Tonina Lago Grande coś zatrybiła, no przepraszam, i zaczyna rosnąć, więc jest ok. Jedynie trawnik gloni i tak szukałem przyczyn, kuźwa, chyba z 2 tygodnie, o co tu chodzi. Myślałem, że może dwutlenek węgla nie dochodzi do tych niższych partii akwarium i stąd te problemy. Dlatego też sobie dałem, możecie zobaczyć tam z tyłu, sobie ustawiłem wylot. Jakoś mi się to udało na sztywno tak zamocować. Także teraz woda uderza tutaj w róg akwarium z przodu, fajnie rozprowadzając chmurkę ozonu.
Czy też wody, która została zozowana, kuźwa, nie wiem jak to ująć. No dobra, miesza z tym. Natomiast doszedłem do wniosku, że po prostu przywaliłem za bardzo środkiem antyglonowym APT Fix, bo przywaliłem 3 razy bezpośrednio i to w dosyć dużych dawkach i po prostu trawnik oberwał i stąd te glony po prostu, trawnik jest słaby na razie i glony się go trzymają, ale nie jest źle. Znaczy inaczej. Dowodem jest na to to, że zawsze miałem problem, znaczy zawsze, jak już miałem problem z trawnikiem, to tak odtąd dotąd. No i tutaj podawałem ten środek antyglonowy, tak? No jak widzicie, tutaj jest trawnik zdrowy, niezagloniony, natomiast problemy są tutaj i no po prostu no to tak podejrzewam, przewaliłem z tym środkiem antyglonowym lanym bezpośrednio na trawnik i stąd te problemy. Trawnik na razie słaby jest, tak myślałem, czy go nie wywalić, ale kurczę, pitolenia się z tym będzie, bo przy wyrwaniu trawnika na pewno by wyszedł, znaczy na pewno by za bardzo zostało poruszone podłoże, więc nie chcę tego robić, dlatego nie pozostało mi nic innego, jak poczekać, aż trawnik odbije. A zauważyłem, no teraz nie będzie za bardzo widać, ale są tu już zdrowe źdźbła Eleocharis mini, więc myślę, że wydobrzeje. Jeżeli chodzi o nawożenie, to przeszedłem na Qualdropa, mineralizator, z tego względu, że nie chcę na razie podawać tutaj tego APT, bo ma, tak jak mówiłem, ma to mikro. <clears throat> Natomiast weszło tutaj nawożenie nawozami ADY. Według ich poradnika, czyli tutaj lecą dwa kliki mikro i dwa kliki żelaza. Za jakieś 3 tygodnie wejdzie azot, też sobie kupiłem ADY, a stwierdziłem, <laughs> jak już sobie kupiłem dwa poprzednie ADY, to ten azot też niech będzie. Zobaczymy, jak będzie z fosforem, ponieważ ADA nie ma w ofercie nawozów z fosforem, więc pewnie wejdzie tu Qualdrop. Co prawda oni tam twierdzą, że ten fosfor powinien wpadać z tego, co narobią ryby i z pokarmu, ale u mnie tego nie ma dużo, więc pewnie za miesiąc albo za dwa wejdzie też delikatne nawożenie fosforem Qualdropa. Co dziwne, a propos tych glonów, może nie dziwne, ciekawe, w ogóle nie mam pylenia na szybach, zero. Zero tych, zero kropek, czyli glonów kolonijnych, zero pylenia w ogóle, tylko te glony mnie męczą na trawniku i tam koło Ludwigi White. Ale akwarium, powiem Wam, wychodzi powoli na prostą, no ale tak jak mówiłem wcześniej, ja zawaliłem, bo za późno znalazłem poradnik Ady, jak nawozić na tej Amazonii dwójce, no i dałem niechcący ciała. No i to chyba tyle, no. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś uwagi, porady, chętnie je przeczytam. A i też zmniejszyłem światło sobie do 22 W, czyli mam pół wata na litr. I powiem Wam, jak widzicie, rośliny bomblują. Tam rotalka troszkę jakby mniej się wybarwiała, ale rotalka chra, ale to zobaczymy z czasem, może zwiększymy światło. Na razie nie ma co ruszać, skoro walczę z tym glonem na trawniku. Potas ustawiony na 16, GH na 7. W wodzie, przynajmniej ta z daleka pokazuje mi 0 ppm, fosfor 0, żelazo 0. No i tyle, no. Dobra, już nie marudzę. Miało być, kurde, 10 minut, tak sobie stwierdziłem, że w 10 minut ogarnę wszystko, a tu proszę, już zbliża się 18 minuta, więc nie zawracam 4 liter. Miłego weekendu, do zobaczenia.